Żąda dochowania tajemnicy zawodowej. Kurwa, panowie, tu jest aneks do umowy o pracę, nie? Z dwa tysiące pierwszego roku. <laughs> Dotyczy zmiany wynagrodzenia z tytułu wykonywanej pracy od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Miesięczne wynagrodzenie brutto wynosi osiemset złotych. <laughs>
O.
Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone.
Dzisiaj znajdujemy się w opuszczonej fabryce świetlówek Polon.
Także zapraszamy do oglądania.
Także rozpoczynamy eksplorację. Mam nadzieję, że ten wstęp Wam się spodobał. A tymczasem mamy tu jakieś jeszcze pozostałości maszyn, które tutaj były. Z wizjerem jakieś.
Tu coś piecu podobnego, tylko że drzwi są bardzo leciutkie.
Hmm. Ciekawa, ciekawa sprawa. I tu mamy jeszcze trzeciego, trzeciego sprzęta w tym miejscu.
To też jako czwarty sprzęt.
No. Specyficzny zapach tutaj w środku jest.
Także tu mamy działające.
No.
Leciutko chodzi. I jeszcze
Kręci się. Ta, ta fabryka jest dosyć sporych rozmiarów. To jest jedna z hal, które tutaj są. Jak widzicie, tam na zewnątrz jest komin i tam jeszcze jedna hala i garaże. A tutaj, jak widać, jest jeszcze część piwniczna. Poza tym jest jeszcze piętro. Także liczymy, że coś fajnego uda się tutaj nagrać.
znajdziemy gralę.
No. Tylko gdzieś Wojtusia wcięło. Tu chyba winda była, wiesz? Patrz.
Pozostałości.
Hmm.
Ulica.
No to ja...
Elektryczny czujnik tu był.
Hmm, to ja schodzę na dół. Powiem ci, póki co nie wygląda mi to na fabrykę świetlówek, nie? O, jajko.
Świeżo rozbite wygląda.
Mąka, krupczatka.
Mo- możliwe, że po zamknięciu.
Kasza.
Ty, kolejny mamy raz y, szczęście trafić na gniazdo. W nietypowym miejscu.
Hmm. Tu już jeszcze jakiś schemat jest, patrz. Jakiś stary dokument. Instrukcja obsługi, dźwig towarowy, udźwig pięćset kilogramów. No to to już wiemy, co to było, nie? Wyłącznik dźwigu. A to tutaj był dźwig. O! Klimatycznie. No, buraczki. O, patrzcie! <clears throat> Stara drukarka, nie?
Zobacz sobie, słoiczki, buraczki.
No. <laughs> To chyba już po terminie. Tu ogórki są jeszcze. Sok, soki z tymbarka.
Bardziej w takiej spożywczej niż po świetlówkach to wygląda.
Ja.
Męskie.
Masakra, ty.
Bez filtra.
No i ten wózek też robi tutaj klimat. Świeczki chyba. Tutaj mi się wydaje, że rampa była jakaś załadunkowa albo rozładunkowa rampa, nie?
No to na pewno rampa, bo myślałem, że na pewno skojarzysz, że to bliskie ci.
Tutaj za rogiem jest fajne pomieszczenie. Zresztą zobaczcie sami. Jakieś tutaj gabloty są. Gabloty i coś ala mini suwnica elektryczna. Mhm. Elektryczna.
Na inne, nie?
No tutaj mamy jakiś włącznik. Wyłącznik <clears throat> na ziemi. I tutaj też, tutaj też chyba była jakaś suwnica mała. Sklep klubu. Mentol, papierosy mentolowe, mewa.
Ale mimo,
Chyba?
ale mimo, że była tutaj suwnica, to bez wózka tego paleciaka nie podchodź, no bo gdzie rampa była daleko,
Mm. No. Pewnie był na zakładzie. O, kawałek klawiatury. Stary mechanik.
a tam reszta.
Mm. Ale tutaj coś jest, jakiś ten... Papier śniadaniowy.
No, pełno opakowań, nie? To są tylko opakowania, tutaj jest tego jeszcze więcej.
Mm. Elektrody spawalnicze. No, kupa tego jest.
O! I to graffiti na samym końcu robi wrażenie. Soki, napoje owocowe. Przetwory owocowo-warzywne. I powiem wam, że wszędzie, wszędzie jest ocet. Mnóstwo octu tutaj jest. A podchodzę do tego graffiti, bo się całkiem fajnie prezentuje. Ciekawe miejsce. Panadol. <laughs> Jeszcze leki się tu trafiły. Znowu ocet. Jakiś zeszyt. Jak to w nim jest? No, pusty. Zapalniczki. I jeszcze więcej octu. Także ocet to jest rzecz, której nam dzisiaj nie braknie w materiale. Można by rzec, że sponsorem dzisiejszego materiału jest ocet. Mąka, kasza, cukier, przetwory mięsne, jakiś magazyn mały, znowu ocet.
Ktoś, ktoś, ktoś oczywiście musiał porozpierdalać te butelki, które tutaj są. A to, co widzicie, to są butelki po orężadzie. Ale powiem wam, pierwsze, co się rzuca w oczy tutaj, to chłód, nie?
Ilość papieru, rolek rachunkowych.
Konserwy.
Do kasy, tak.
Powiem wam, dobrze, że mam na sobie obuwie robocze, nie?
Jakby to było dobre, to wybuliło jak w horrorach. Nie radzę szarpać, jak sufit wygląda tak, jak wygląda. Nie radzę szarpać tych drzwi.
I jeszcze ty tam wszedłeś, nie? No tu wilgoć zrobiła swoje, nie?
Tak, tak, no mówię właśnie, że wybuliło jak w horrorach.
No, to nie wygląda zbyt optymistycznie, nie? To, to nie wiem, co wygląda gorzej, podłoga czy sufit, nie? Tak szczerze powiem, że to miejsce jest żywcem wyrwane z jakiegoś filmu katastroficznego albo z jakiegoś filmu post apo. <laughs> Widać zresztą, o czym mówię tutaj, jak się chodzi na zewnątrz. A tu jeszcze mamy Poldzisława. Oczywiście nie omieszkam podejść bliżej. No i co? Wszędobylski ocet. No i creepy wózek. Spokojnie można by tu zrobić jakieś kilka scen do filmów post-apo. Ta wieża całkiem fajna. No i mamy Poldzisława. Tu maskę już ktoś porwał, lamp nie ma, ale jest żarówka postojówek. No i silnik. Nikt nie zabrał go. Ciekawe, czy jest jeszcze olej.
No jak widać trochę wybebeszony. Oj, stara klawiatura tam jest. Klimatycznie to wygląda. No nic. Ten budynek, co widzicie przede mną, to pominę, bo tam jest masa śmieci i przejdę się prosto do ostatniego punktu, jaki tutaj jest, czyli do tych garaży. Warzywko, przyprawa do potraw. No to taki typowy magazyn. I co? Nie mogło zabraknąć octu. To wygląda ciekawiej. Tylko że zamknięte. Rema tysiąc. Kolejny wózek. Trochę dokumentacji. I tu jest chyba przejście do tego zamkniętego garażu. Tylko ktoś chyba się tutaj dorwał i porozkradał.
Mhm, tak by <laughs> wypadało. Warto?
Hmm. Tu jeszcze kanał Ziolopex. Hm. No i powiem ci, wszędzie ten ocet, nie?
No tego jest od groma wszędzie. Rystor.
No, typowy składzik, nie?
Rystor. Myśli pisze.
No i chyba tyle. Właśnie zakończyliśmy eksplorację tej dawnej fabryki świetlówek Polon. I co mogę powiedzieć o miejscu? Jak sami widzieliście, miejsce jest dosyć mocno zdewastowane, ale jak dla mnie jest warte uwagi ze względu na klimat, jaki tutaj panuje, czyli klimat post apo.
Pomimo kiepskiego stanu, w jakim znajduje się budynek, udało się odnaleźć kilka ciekawostek w postaci dokumentów, produktów i maszyn.
Więc jeżeli materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie o komentarzach, lajkach i subskrypcji. I koniecznie odwiedźcie nasz fanpage.
No, także myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym. To na razie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I don't know why you wanna treat me this way.